Dobra, cii.
Telefon.
Kryj tam je, chłopaki.
Dobiegaj. Chłopaki. Jednego nie ma, drugi się zgubił.
No tylko mówię.
Co
A się chłopaki rozpędzili. Jezu, tacy z rewolwerem.
Yellow, you're such a fucking retard. What the fuck are you doing, man? Fucking wake up, dude.
And you think you can finger my mom? That's embarrassing, bro.
You can barely work the keyboard. How the fuck are you gonna finger a woman?
<laughs> You cannot even finger the mouse, bro.
I'm not gay. I love women.
You're a lesbian.
Yes, I'm a lesbian.
Jak kupi komputer. Ciekawostkę wam tu zdradzę. O chuj, jeszcze jeden pod midem.
A!
To kurwa.
Polecam sobie komputer kupić.
Mam siedem.
Kurwa, ja mam dziesięć koła.
Czekaj, ja tu poznaję mapę.
Jak tam mówi było? Łukasz, jak tam panowie wpadli?
Łapalo! O, ja Buźcie.
Kurwa, no czeka dostały.
No i dobra, no i dobra.
No, a Pikujemy, to pikujmy razem, a nie kurwa osobno.
No i dobra. No i dobra.
Bomba w tunelu. Podziemnym.
Oj, przepraszam cię.
Dawaj, zapierdol biurko. Albo odjeb drugą rączkę od fotela.
Nie!
A nie z kuchni?
A nie wiem, no to raczej...
A, płonę!
Nie widziałeś tego palaka, jak się odbił w głowę?
Komu się odbił? A, kuchnia! Komu się odbił palak od głowy?
Tobie.
A!
Ой, sorry, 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 much. Sorry, much.
No, at least you say sorry.
Nice A K, bro.
Thank you.
Klika.
Mid, mid, mid.
Oj, dwóch myt. Od, od resztą. Po prawo.
Oj. Pięknie, kurwa, pięknie. Robisz to. Ja w ciebie wierzę.
No tak.
To nikt nie wątpi.
No ja.
Jest jeszcze jeden tu. O kurwa, dwóch.
Main.
To mów gdzie, bo
Jezu, Olga.
Weź jem. Nice! Nice!
Pięknie!
Jebana.